W dzisiejszym odcinku pokażę Wam sposoby na darmowe Robuxy. Jeśli Wam się spodobał ten odcinek, to dajcie suba i lajka, bo w tym miesiącu chcę wbić o, o takie trzy tysiące. A my bez przedłuż- zbędnego przedłużania zaczynamy film. Pierwszą grą jest Please Donate. Dobra, macie tutaj stoisko bierzecie, ale nie macie tutaj tych przycisków. Dobra, więc nie ma problemu. W dzisiejszym odcinku Wam to pokażę wszystko. Dobra, widzowie, musicie wejść na taką stronkę jak create kropka roblox kropka com. Więc po prostu wchodzimy w tą stronkę. Ja wezmę sobie tryb pełnoekranowy. Dobra, sama się w tym gubię, ale w kilka minut. Dobra, bierzemy sobie jakiś losowy, no jakąś losową grę. Wy macie po prostu, ja tutaj mam taką grę, którą zmodyfikowałam po prostu, ale wam się generuje automatyczna, nie zmodyfikowana. Ja sobie takie dinozaury poustawiałam i nazwałam to tak. Nieważne. Dobra, gdzieś tutaj, o, przepustki. Więc chodzicie tu na dół i przepustki. I utwórz przepustkę. Możecie dać zdjęcie, ale ja nie daję. Nazwa nie wiem. Nazwa, nazwa, nazwa co? Nazwa. Utwórz przepustkę. Jak na razie to nie wszystko. Nazwa tu jest, obroty. Macie tam po angielsku. Przedmiot na sprzedaż i, i możecie jeden, ale możecie też z dwadzieścia. Ja dam tutaj, a dajmy milion. No i klikamy. Czekajcie, to jest milion? Tak, milion, dobra. Zapisujemy zmiany, jakby, a wy nie dostajecie całości, tylko siedemdziesiąt procent, więc dobra. Ale macie już Game Passa gotowego, więc możecie po prostu tutaj zmieniać jakieś, bardzo się opłaca zmieniać, tak moja koleżanka Zoja mówiła. Ale dobra, sprawdzimy teraz nasze te przepustki. Patrzcie. No i tutaj jest nazwa i macie tutaj przepustkę. I teraz musimy wyjść i wejść z Please Donate, aby to się załadowało. Więc dobra, ja już wchodzę do Please Donate. Więc dobra, bierzemy jakieś stoisko, no i zobaczymy. Więc dobra, um, no i zobaczymy. No i mamy to. Widzicie, tak się robi Game Passy. A teraz już kolejna część. Nie przedłużamy, bo to bez sensu.
Ja jestem tutaj w sklepie Google Play. Ja tutaj sobie wyszukam no gierkę, która wam daje darmowe robuxy. Na shorcie też o tym mówiłam, ale tutaj też wam pokażę. Skin Ape for nie Gems, tylko Robux. No i ja mam tu aplikację, więc po prostu jak otwórz, wy sobie pobierzcie. No i mamy tu Skin Ape, ładuje się. Ja już tak by, mm, no mi Robuxy jeszcze przyjdą, ale, bo to mi się zresetowało, ale wy możecie, do, bo po, po prostu to trzeba tydzień czekać. Czekajcie, bo mi się reklama włączyła. Bo trzeba tydzień czekać. No i tutaj informacja, że nagroda po może po kilku minutach, godzinach, nawet dniach, bo zostać przyznana. Więc tutaj darmowe Robuxy, na to dowód, bo ja z sześćdziesiąt se wzięłam darmowych. No ale jak widać, no mi zresetowało coś, no i jakoś tak wyszło. Więc dobra. No i po prostu zarabianie możecie na quizach, możecie zarabiać na Preswell. Ja polecam tutaj jakieś ku-, m, ankiety. One nie powinny wam problemu sprawiać, chociaż mi coraz większy. I AppSprice. Tam możecie jakieś gry sobie pobrać, no i mieć tam, no po prostu zarabiać grając w gry. To jest no, m-, mój drugi sposób na Robuxy. Przedstawiam wam kolejny sposób, trzeci i ostatni na darmowe Robuxy. Więc dobra, znowu musimy odpalić roblox kropka create kropka com. I tym razem nie będziemy robić żadnej przepustki czy czegoś tam, tylko po prostu mamy jakąś koszuleczkę do zrobienia. Ja tutaj nie będę robić koszuleczki, bo jakby, no, powiem tyle, że no nie chce mi się szczerze, no. Coś tam nie kumam tych szablonów, ale dobra, macie tu klasyczne koszulki, ale nie, bo to są, no widzicie, no, to są moje koszulki. Mój piesek tutaj jest. Mój piesek nie jest za darmo. Mój piesek jest kochany. Ale dobra, nie przedłużając. Klasyczne koszulki to jest coś takiego, a nie jakieś koszulki zwykłe. Nam chodzi tutaj o klasyczne koszule. No i ja tutaj nie mam żadnych koszul, ale tutaj mają jakieś rzeczy, które pomogą nam w tym zrobieniu. Jest taki szablon.
Pokażę tu. No i macie szablony, musicie w internecie sobie wpisać. No i musimy zamalować. Ja tam no nie mam żadnych programów dobrych do malowania. Po prostu w Paincie nawet możecie. Tylko musicie szablony. To jest podobne do skinów jak w Minecrafcie. I tutaj przesyłacie zasób i pokażę wam się tutaj takie okienko i plik musicie kliknąć, który chcecie. Możecie sobie zapisać, gdzie chcecie to. No i musicie wam się to jakoś sprzedawać. No i też nie będę tego rozszerzać na inny sposób, bo to jednak też musi gracz jakiś um, zakupić to. No i ja tutaj taki tykon testowy zrobiłam. No i właśnie musicie jakiś Game Pass do. I tym razem nie będziemy robić żadnej przepustki czy czegoś tam, tylko po prostu mamy programowaniu jakimś, nie wiem. Ale ja to po prostu w przepustkach chyba gdzieś tutaj musicie zrobić. No i jakoś to ustawić. No ja się nie znam na robieniu takich gier, chociaż miałam próbę do robienia gier. I to jak na razie to tyle. I tutaj chyba prędzej ten szablon znajdziecie też tutaj. No chociaż nie wiem, czy to tak naprawdę. Ale możecie też w Blenderze robić. Ja w Blenderze jakoś nie umiem robić, ale wy możecie, jak umiecie. Więc no, to tyle na ten odcineczek. Pamiętajcie, żeby dać suba i lajka i dołączyć do Discorda, którego macie w opisie.